To teraz chyba trzeba trochę pogadać. A mamy kove 510X i mam <laughs> bardzo dużo do opowiedzenia o tym motocyklu. Prawdopodobnie się to nie powinno zmieścić w jednym odcinku. Chodźcie. Dobra, kochani, first things first, Kove. Po pierwsze, mam tutaj 510X, a nie na przykład 450 Rally czy 800X, na które bardzo czekacie. Ja też czekam, motorki się docierają, znaczy część dociera do Polski, a część się dociera i tam sprawiają, żeby to jeździło bardzo dobrze, więc musicie uzbroić się jeszcze w cierpliwość przez dosłownie chwileczkę, a tymczasem 510X. Ale Kove, jako firma w ogóle, zrobili bardzo dobrą robotę, dlatego że gość zawsze marzył o tym, żeby być kierowcą rajdowym i mu nie wyszło. Ten w sensie w Chinach. Więc sobie założył zespół wyścigowy i to mu już akurat wyszło i wystartowali w rajdzie Dakar. Ale nie tylko w Dakarze, bo World Superbike'i też startują, o czym jakoś nie wiem czemu mniej osób mówi. Ale Kove znany jest z tego, że ma genotyp sportowy i rajdowy. I dzięki temu Kove jako takie jest postrzegane nieco inaczej na rynku, który powoli nam się zapełnia naprawdę dość mocno chińskimi brandami. I to chyba dla nich bardzo dobrze. Natomiast ten tu 510X to bardzo specyficzny motocykl, o którym na początku w ogóle nie planowałem specjalnie robić materiału, a potem trochę zmieniłem zdanie i przyczyn jest kilka. Możecie o tym motorku, prawie o tym motocyklu, za chwilę Wam wytłumaczę. Możecie o nim przeczytać m.in. na naszej stronie, tylko dwa koła.pl, gdzie Kamil pisał artykuł o tym, że jest 7 producentów jednego motocykla i o co z nim chodzi. Między innymi w Czechach jest sprzedawany jako Jawa, w Hiszpanii jako Macbor. No i właśnie ta Hiszpania. Okazuje się, że ten motocykl, a dokładnie poprzednia wersja, bo ten jest poprawiony już właśnie przez Kove, ten motocykl jako Macbor startuje w rajdzie Bazela Race i tam się ściga z takimi różnymi innymi motocyklami w czymś, w takiej formule powiedzmy enduro crossu. I tymi motocyklami są Ducati Desert Xy, Afriki Twin, Tenery, Harley Pan America, Bety, KTM-y i tym podobne sprzęty. I nie byłoby w tym nic dziwnego, no bo przecież kto komu zabroni ścigania się takim motocyklem. No tylko, że ten taki motocykl Zajmuje tam podia. Dwa razy z rzędu. W zeszłym roku był trzeci, w tym roku był drugi. W zeszłym roku w ogóle tam się ścigał Poltares, więc to też, słuchajcie, nie jest tak, że oni sobie zatrudnili jakiegoś totalnego wymiatacza i po prostu nadrabia umiejętnościami, bo to nie są lebiegi, którzy tam startują. Gość na Panameryce jechał też Afrykę Eco Race, więc to są naprawdę kozacy i zawodnicy. A ten motorek robił tam robotę. I dlatego pomyślałem, że jednak trzeba się mu przyjrzeć. Po pierwsze, mamy tutaj do czynienia z klasycznym przedstawicielem klasy Adventure w kategorii A2 prawa jazdy. Mamy zatem dwa cylindry w rzędzie, mamy 35 kW, mamy 40 chyba 5 Nm momentu obrotowego i silnik o dość znajomej konstrukcji. No bo a jakże, bazą i referencją do praktycznie całej tej klasy jest i będzie i na koniec dnia zawsze zostaje Honda. W tym przypadku CB500X, tudzież NX500, więc wszelkie referencje nieuniknione. Natomiast tutaj w przypadku 510X tak naprawdę Kove poszło trochę dalej. Między innymi ten silnik jest troszeczkę rozwiercony. Ma troszeczkę więcej momentu obrotowego, ma troszkę niżej moc i zmienioną charakterystykę. Za wtrysk odpowiada Bosch, Bosch odpowiada także za oczywiście pompę ABS-u. Efekt w tym silniku jest taki, że lepiej jedzie z dołu i do jazdy terenowej jest to naprawdę bardzo spoko rzecz. No i właśnie, wiecie, że razem z Kamilem jeździliśmy wieloma motocyklami klasy 500 i tymi takimi adventurami dla początkujących, powiedzmy, właśnie na kategorię A2. I to zwykle są motocykle, które czasami chciałyby w teren, ale tak nie do końca i są bardzo tak wypośrodkowane. Starają się zaspokoić gusta wielu ludzi. Natomiast Kove, oprócz tego, że jest świetnym motocyklem na daily, bo pojeździłem nim po mieście i jest mega zwinny, bardzo fajnie się nim pokonuje miejskie korki. Zrobiłem nim trasę autostradową i tam było odrobinkę gorzej, ale o tym za chwilę. No ale Kove naprawdę próbuje się pozycjonować jako motocykl terenowy dla kogoś, kto szuka adventure'a na A2, ale takiego adventure'a, który będzie Was zabierał w teren i nie bez kozery. I znajdujemy się właśnie na torze crossowym. Wygląd rzecz gustu i muszę przyznać, że mi się niektóre elementy tego motocykla podobają, inne nie. Jeżeli się dobrze przyjrzycie, to odnajdziecie tu pewną maszynę bardzo marki premium w wyglądzie. Mi się to od razu rzuciło w oczy, natomiast kompletnie o tym zapomniałem, jak zjechałem tym motocyklem w teren. Dlaczego? Za zawieszenie odpowiada regulowana kajaba i tył, i przód. I jak sobie tam troszeczkę pokręciłem, to okazało się, że to zawieszenie naprawdę robi rzeczy. I tutaj sobie poskakałem, pokicałem po tym torze i pojeździłem po moich leśnych, tajnych ścieżkach i jeździ się tym motocyklem naprawdę wybornie. Jest świetny balans zarówno przy manewrach wolnych, jak i przy szybkiej jeździe. Da się nim bardzo łatwo zarządzać. I rzeczywiście, oprócz bycia bardzo spoko daily motocyklem na dojazdy do pracy, na krótkie wycieczki, tudzież dłuższe, na wypad na lody albo do restauracji, na ryby, grzyby i tak dalej, jest oprócz tego rzeczywiście motocyklem terenowym. Chiński rodowód to kilka rzeczy, które już doskonale znamy. Między innymi sam fakt, że Chińczycy lubią powkładać tutaj masę bajerów, bo oprócz tego, że konkurują z markami japońskimi czy europejskimi ceną, konkurują też wyposażeniem. I w Kove nie jest inaczej. Oprócz wspomnianego regulowanego zawieszenia, co nie zawsze dostajecie w tych, nazwijmy to, poważnych markach, mamy kolorowy wyświetlacz, mamy gniazdo ładowania USB, mamy gniazdo zapalniczki, mamy bardzo znajome tutaj takie przełączniki i w dodatku z komputerkiem, o którym też za chwilę Wam powiem. Ale od strony jazdy terenowej dostajecie składaną dźwignię zmiany biegów. Jak pech, to pech. Właśnie tu w tym miejscu zaliczyłem paciaka na tym. Swoją drogą zobaczcie, to jest lubelski piasek. To ma konsystencję cukru pudru. Właśnie zaliczyłem małego slajdzika, bo jednak TKC, no Tourance to fajne opony, ale bez przesady. No i oczywiście tam nic się nie stało. Już nawet sobie go obejrzałem, ale jaki pech, kamera była wyłączona.
Ajajaj. Mega terenową dźwignię hamulca. Sety, które po wyciągnięciu gumek stają się naprawdę konkretami do używania z takim butem. Dostajecie aluminiową płytę pod silnikiem i gmole. No i handbary. Handbary są takie, wiecie, tam nic specjalnego, plastik fantastic, ale chaszcze Was po palcach nie łaskoczą, jak jedziecie przez las. Więc dostajemy tutaj naprawdę tak fajnie skonfigurowany motorek. Aha, no i felgi. I felgi są złote i szprychowe i bezdętkowe, plecione na zewnątrz. Da się. Z pozostałych niezbędnych do wspomnienia spraw technicznych to układ hamulcowy. Za hamowanie odpowiadają zaciski Nissina, czyli choćby jak w Japonii, ale oploty mamy stalowe od razu, czego nie mamy zwykle w Japonii. Pompa ABS-u to Bosch, tak samo jak zapłon. No i motocykl jest gabarytowo niewielki. Ja mam 1,70 m i zobaczcie, że ta kanapa jest naprawdę dla mnie. Jest nisko, bo to jest 790 mm. Mamy 18 cm prześwitu, to akurat standard w tej klasie i masa 177 na sucho. 18 litrów bak, dołożę Wam jakieś niecałe 15 kg paliwa, czyli lądujemy w okolicy zaledwie 191-2 kg motocykla gotowego do jazdy i zalanego pod korek. No, przyznajcie, że jest nieźle. I teraz się zastanawiam, czy Wam opowiedzieć, jak jeździ od tych najlepszych czy najgorszych. Zacznę chyba od najgorszych, a potem przejdziemy do tego super słodkiego sosiku, dlatego że ten motocykl naprawdę mi się spodobał. Jestem super happy, że jednak przypadkiem go wziąłem. Najgorzej sprawdził się na autostradzie. Powody tego są dwa albo trzy. Po pierwsze, ochrona przed wiatrem jest no taka, powiedzmy, jednak tak jak konfiguracja całego motocykla, nieco bardziej terenowa, czyli niewiele jej. Nawet przy moim wzroście 170, tej szyby jest mało, chciałbym deflektor albo wyższą szybę, bo gdzieś tam głową szarpie. Po drugie, on nie lubi jeździć za szybko. Tutaj przy tych takich 6000 obrotów, ja dodatkowo mam go na dotarciu, tak naprawdę trochę docieram chłopakom z Kove ten motorek. Przy 6000 obrotów jedziemy powoli po prostu, to jest jakieś między 110 a 120 jest spoko, powyżej 120 na godzinę to on tak nie bardzo chce tam już się wkręcać i jechać. I tutaj na przykład niektórym swoim konkurentom ustępuje. Co do wygody, tutaj nie mam żadnych zastrzeżeń, bo ergonomia jest naprawdę spoko. Jeśli sobie na niego wsiądę, patrzcie, przerzucam sobie nogę jak nie wiem. Tutaj ergonomia, kąty, jest się czego trzymać baku, tak samo do kierownicy. Kanapa jest dość wygodna, fajnie wyprofilowana, rzeczywiście mogę sobie To go podnieść i prawie sięgam obiema stopami do ziemi, czujecie? A jeśli lewą stopę postawię całą, to zobaczcie, prawo jestem praktycznie w stanie jeszcze dotknąć palcami. Także naprawdę jest tutaj komfortowo dla niższych jeźdźców. No ale nie da się ukryć, że autostrady to nie jest żywioł 500 i motocykli na A2. To nie tam. Co się dzieje, jak zjedziecie na drogi takie lokalne? No jest już dużo lepiej. Tak samo w mieście, dlatego że motocykl jest bardzo zwinny, ma świetny balans i bardzo, bardzo poprawnie wykonuje to, co mu rozkażecie na kierownicy, tudzież dociskając lekko sety. Więc w mieście zwinnie, szybko pomiędzy samochodzikami, elegancko nie stoimy w korkach. Na bocznych drogach wiejskich, jakichś tam, wiecie, wojewódzkich, powiatowych, sprawia się znakomicie, dlatego że potencjału rozpędzania i tej prędkości maksymalnej jest zupełnie wystarczająco, a znowu on wtedy zaczyna pokazywać swoje najlepsze cechy od strony prowadzenia. No i przechodzimy do terenu, bo nawet na stronie Kove oni chyba coś tam piszą w tej swojej notce marketingowej, wiecie, tam każdy producent może napisać, co zechce i jak najlepiej o swoim motocyklu i tak powinno być, w końcu oni to sprzedają. My to weryfikujemy potem, a na końcu wy to kupujecie lub nie. Piszą, że on jednak jest trochę do takiej jazdy terenowej, nie? I do takiej przygody z pazurem, do przygody w terenie. No i strasznie byłem ciekaw. I zabrałem go do lasu i powiem Wam, że naprawdę w tym miejscu on pokazuje swoje najlepsze strony. A z najlepszej strony pokazuje się z kilku powodów. Po pierwsze silnik, który wcale nie chce zasuwać po autostradzie, po rozwierceniu, bo Kove w przypadku 510X zrobiło sobie swój taki lifting i pozmieniało parę rzeczy. Między innymi pojemność z 471 urosła tam do 490, nie wiem czy nawet nie 8 cm, czyli prawie do równych 500. To poskutkowało zwiększeniem momentu obrotowego i jest to wszystko to troszeczkę ta krzywa, wydaje mi się, niżej, dlatego że spośród 500, którymi jeździłem, ten silnik naprawdę rzeczywiście chętnie współpracuje w terenie w taki sposób, jak w terenie się jeździ, czyli raczej dużo mamy niskich obrotów, nie chcemy mielić tylnym kołem, nie chcemy iść pełnym ogniem wtedy, kiedy jedziemy sobie, tak wiecie, cruisowo albo technicznie. I tutaj naprawdę bardzo fajnie współpracuje to z półsprzęgłem, ze wszystkim. Super, mega to robi. Od strony zawieszenia możecie sobie ukręcić przód, tył. I jest to kajaba. I skakają tutaj dobre hopy.
I zarówno szybka jazda po wertepach. Wpadłem kilka razy w takie mega dziury i tak myślę sobie, rany, no, a on to sobie po prostu wybrał, nie? Tutaj kilka razy sobie skoczyłem jak Bugs Bunny i też sobie to wybrał. I po prostu wyglądał sobie pach, wkleił, elegancko. Naprawdę zawieszenie mega props. No oczywiście mamy te felgi, wiecie, szprychy i tak dalej, to się wszystko zgadza. Przejdźmy na chwilę pod tylną kanapę, bo tutaj jest puszka z napisem Bosch i gdzieś tam jest ta pompa ABS-u. Mamy elektronikę w tym motorku. Mamy dwie mapy zapłonu, co ciekawe, i jest to bardzo fajne, bo w motocyklach z Chin czasami elektronika ogranicza się do kilku bajerów, których potrzebujemy bądź nie. O różnej jakości też wykonania. Tutaj też kilka znajdziecie, bo mamy na przykład czujniki ciśnień w oponach. I to, co jest w nich najfajniejsze, to to, że w komputerze możecie ustawić sobie limity powyżej bądź poniżej jakiego ciśnienia czujnik ma Wam dać znać, że coś się dzieje nie tak z oponą. To jest mega fajne, dlatego że jeśli jeździmy w terenie, to możemy sobie ustawić. Ja w tej chwili ustawiłem limit minimalny na 1,5 bara. Więc jeśli spadnie mi ciśnienie poniżej 1,5 bara, on mi wyrzuci, że coś się dzieje. Natomiast ja sobie spuściłem do 1,8 teraz ciśnienia i wszystko gra. To nie jest tak, że macie po prostu te czujniki, które są zaprogramowane i jak zjedziecie sobie w piachu, puścicie powietrza, to on w ogóle wywali Wam wszelkie możliwe błędy świata na komputerze, a tak się dzieje nawet w bardzo drogich maszynach. Tylko tu ktoś pomyślał, że być może wiecie, co robicie. Więc macie możliwość sobie ustawić tak tego komputera, żeby Wam nie krzyczał, ej, próbujesz się zabić. <laughs> Wiecie, co mam na myśli? To bardzo, bardzo fajna funkcja. Są dwie mapy. Mamy sport i mamy eko. Na eko jest trochę bardziej zamulony, na sporcie pokazuje swój potencjał. A, no i ABS, bo o ABS-ie miałem mówić. ABS możemy wreszcie wyłączyć. To jest jedna z największych bolączek motocykli tej klasy. Praktycznie żaden z nich. Tak teraz sobie na szybko myślę i nie jestem w stanie przywołać w pamięci motocykla, który miałby wyłącznik ABS-u. Tutaj wchodzimy w system i mamy możliwość wyłączenia ABS-u bądź tylko na tyle, bądź w ogóle. I w rogu wyświetlacza mamy taki maluteńki rysunek motorka, którego na początku nie zauważyłem. Taki uroczy rysuneczek. A potem jak zacząłem się bawić tym ABS-em, okazuje się, że jeśli wyłączycie tył, zapala się na pomarańczowo tylne koło. Jeśli wyłączycie przód i tył, zapalają się obydwa koła. Czyli po prostu macie pokazane od razu, że ABS nie funkcjonuje na danym kole. I mega, mega taka drobna rzecz, a bardzo fajnie cieszy. Cieszą też takie detale, dlatego że na tym motocyklu można przyjąć fajną, prawidłową pozycję stojącą i ma inaczej zaprojektowany od swoich wielu konkurentów układ wydechowy, dzięki czemu jest tu miejsce na piętę.
I zwyczajnie nie stoję, nie opieram się piętą o osłonę tutaj, o tego heat shielda i mogę normalnie przyjąć pozycję stojącą. Jeśli wyjmiecie gumki z podnóżek, mamy normalne, porządne, duże, szerokie i mocno trzymające but endurowy sety. To samo się dzieje z dźwignią hamulca, też ma fajne ząbki. Nie sposób, żeby stopa Wam się przypadkiem ześlizgnęła i żebyście poszli jak kuna w agrest. A ostatnio notabene muszę poprawić coś w swoim bigu, bo mi się z raz czy dwa razy tak ześliznęła stopa i leciałem w drzewa. Więc wiecie, tutaj to działa naprawdę fajnie. Dźwignia zmiany biegów składa się jak w motocyklach terenowych, a nie jak w czymś, co tylko udaje i jest tak naprawdę suwem. Pakiet standardowy, osłona pod silnikiem plus gmole. Co tu dużo więcej gadać. Naprawdę motocykl jest skonfigurowany bardzo fajnie pod jazdę adventure'ową, przygodową i terenową. No i jedzie, i skacze, i w ogóle wszystko robi i tak mi się cieszy Micha, bo mam wreszcie na rynku 500, która mi się podoba i odpowiadałaby mojemu stylowi jazdy. Więc jeśli szukacie czegoś, co jest właśnie motocyklem na A2, bo nie chcecie dużego, albo po prostu jeszcze nie możecie, a chcecie pojeździć na dłuższe wyprawy, a jednocześnie pozjeżdżać tym faktycznie w teren i żeby się tam nie mordować z nim, no bo tutaj mamy i fajną ergonomię, i niską kanapę, i stosunkowo niską wagę, i silnik też jest tak zestrojony, że on chce jechać w tym terenie. I te wszystkie takie drobne detale, te podnóżki, te seciki, dźwignie i tak dalej, i tak dalej, to wszystko jest pomyślane pod kątem czegoś takiego. I bardzo się cieszę, że przypadkiem ten motocykl dorwałem. No ale dobra, bo ja mu lukruję, lukruję, a trzeba powiedzieć, co jest w nim do bani. Na szczęście nie ma tego za dużo. Jedno, co już wspomniałem, to ochrona przed wiatrem. Na długą trasę albo musicie wziąć to na klatę, albo musicie modzić coś z szybą. Co zrobić? No nie jest to mistrzostwo świata. Największa wada moim zdaniem tego apetyt na paliwo, dlatego że jeśli znowu odniesiemy się do tego silnika, ja wiem, że to już nie jest jeden do jednego kopia i tak dalej. Bardzo dużo zależy od mapy zapłonu, bardzo dużo zależy od układu wtryskowego zastosowanego, ale ma apetyt na paliwko. Moim zdaniem ma apetyt na paliwko, bo w teście wychodzi mi około 4,8 spalanie, a wcale nie pałuje go pod czerwone. Więc no, chciałbym tak nawet do litra mniej, żeby palił, a on swoje łoi. Na szczęście bak ma 18 litrów, więc i tak to wystarcza na ponad 400 km. Jest całkiem spoko. No i na dobrą sprawę to byłoby tyle. Ja mógłbym się czepiać, nie wiem, że lampa mi się nie podoba, ale to wiecie, z gustem jak z tyłkiem. Co ja mam tu więcej wam gadać? Jaki kove jest, każdy widzi. 510X. Taka szara myszka. Miałem go w ogóle nie brać, w ogóle nie miałem go gdzieś tam na moim... Nie, no dobra, ale daleko miałem go na radarze.
A trafił mi się przypadkiem i bardzo jestem za ten przypadek wdzięczny. Podoba mi się jego balans, podoba mi się to, że jakbym mógł jeszcze dawać temu piecykowi tak turbo mega do ognia i chciałbym mieć lepsze opony, to ja bym się tutaj po prostu mega nim bawił, bo jest mały, lekki, poręczny, jak na motocykl tej klasy, ma świetny balans, ma mega zawieszenie, które możecie sobie ustawić pod siebie i wcale się nie dziwię, że zajmuje wysokie miejsca, bo da się tym jeździć. I jest to teraz jeden z moich ulubionych motorków tej klasy. Jeśli będziecie mnie pytali w komentarzach albo gdziekolwiek indziej na privy Alien jaki motorek A2 typu Adventure, ale żeby jeździło w terenie, to na bank będę Wam go polecał. Wiem, że też zapytacie, zanim zaczniecie klepać komentarze, ale nigdy nie kupię Chińczyka, bo to nie wiadomo, firma za chwilę zacznie produkować ketchup, zniknie i nie będzie części. No to też myślę, że nie, bo Kove jednak idzie bardzo mocno w motorsport i robią to dobrze, robią to od dobrej strony, uważam, bo zaczęli sobie z Dakarem, zaczęli z superbajkami i na tym budują się cali. I budują swoje know-how i całą resztę, więc myślę, że Kove niekoniecznie skończy, tym bardziej, że Amerykanie zamawiają tyle, że nie mogą, ci nie nadążają produkować, tak słyszałem. To jest następna rzecz. A poza tym, jak wspominałem o tym, że to mogła być Jawa albo Maverick albo cokolwiek innego, no to odpowiedzialnością każdego z tych importerów jest to, żeby to wszystko zapewnić. A akurat za Kove w Polsce wzięli się ludzie, którzy wiedzą, co robią, więc też jestem dość spokojny. To będę Wam polecał ten motorek. I polecam Wam po raz 17. Wpadajcie na tylko2koła.pl, tam jest artykuł o Bazella Race, jest artykuł o tych motocyklach pod wieloma brandami i przemyślenia Kamila, co to jest i do czego to może służyć. No i wiele innych ciekawych materiałów. Wiem, że czekacie na 450, wiem, że czekacie na 800 i wiem, że czekacie na te pozostałe, o których piszecie cały czas w komentarzach. Będą najszybciej, jak to tylko możliwe. Lajkujcie, komentujcie. Widzę się z Wami następnym razem. Cześć kochani.